Standardowa procedura, wchodzimy sobie we wkrętkę. Przytrzymaj, przytrzymaj tak, żeby się złączyły kolanka ze sobą. Nie ma, że komary. Na obozie jesteś. To jest bieg. I teraz zaczynamy projektować napęd. Dopiero to jest to. Jeszcze, jeszcze dokręcamy, dokręcamy. Lecimy sobie rozgrzewkowo, wolniutkie tempo. I próbujemy uzyskać maksymalną sztywność fazy podporu. Stań mocno na nogach, stań mocno na nogach, że dokręcasz sobie, chowają się kolanka, miednica idzie do przodu. Sztywność i puszczenie, sztywność i puszczenie. Mocno wbijasz się w ziemię, tak żeby sobie nawet tam szurnąć. O to. No dobra, ruszaj. I w głowie taki obraz mentalny, że brzuszek idzie na nogę podporową. Raz w lewo, raz w prawo. Te kilka kroków jest najlepszych. Są takie fajne, sztywne. I teraz się zupełnie rozluźni, tak od niechcenia. Od niechcenia sobie lecimy. O. Jak to czułeś?
No tak od niechcenia.
<laughs> Tak. Cały czas jakbyś chciał mieć rzeczywiście koło siebie zupełnie kolana ściśnięte, tu w prawo. Będzie łatwiej. I zejdź na niższą nogę i spróbuj mocniej dowalić. Z tej samej sztywności. Jak schodzisz na niższą nogę, to od razu chce się cofnąć miednica, więc zaatakujesz też miednicą, nie? Zaatakuj miednicą mocno i zejdź na niższą nogę. To będzie to. Więc dlatego szukamy. Dobra, i wchodzi ten element z brzuchem. Byś napierał teraz na nogę podporową jeszcze tkankami na brzuchu.
Fajnie tak bardzo tak.
No tak, dokładnie. Nie ma słów na to, żeby to wyjaśnić, ale to po prostu chodzi o tę sztywność.
Mega agresywne napięcie i potem puszczenie. Zupełnie takie, jak jest faza lotu, żeby się rozluźnić. To będziesz coraz mocniej uderzał. I spadnij dalej, dalej przed sobą.
A właśnie nawet czułem tak najbardziej od stóp, na stopach czułem, że jest sztywno, ale tak pozytywnie, że
No i tak jest takie tępe, stabilne i chce się dowalić mocniej, nie?
stabilnie, coś o takie coś takiego. No. Bardziej w stopach czułem i te takie dopięcie miednicy, fajnie. I no, teraz było lepiej.
Tak po 5-0 sobie leci. Jeszcze uderz dalej przed sobą, żeby zasymulować to przeciążenie. Tak, uderzaj dalej przed sobą, wciskasz miednicę, wciskasz barki i wciśnij brzuch. No i tempo sobie rośnie. 4,30. Luz, luz. No i właśnie o to chodzi. Dobra. No takie sobie tutaj po 4,10 teraz. No i próbuj sobie dalej wylądować, żeby rzeczywiście produkować takie uderzenie. Bez parcia na prędkość, tylko napieranie na to przeciążenie. Z luźnej nogi i teraz mocno wciskasz miednicę do przodu i wczuj się w pracę brzucha. To samo będzie się działo. Jak się rozluźnisz, to wyczujesz ten brzuch. 4-0. Jeszcze z większego luzu. Spadnij po prostu na nogę, jak kamień. To już samo będzie się działo. Tutaj w lewo. Jak? Wchodzi na luzie, nie?
No.
No to właśnie chodzi. Ja nie chcę, żebyś leciał szybciej, nie?
Tak próbowałem się właśnie rozluźnić, żeby mieć tak jakby, bo no jak się tak spina strasznie, to i tak tak nie pobiegnę na bieżni. Na zawodach taki o, spięty.
Nie, no wiadomo, nie?
Więc muszę jakoś tak spróbować się rozluźnić z zachowaniem tych kluczowych elementów.
Dobra, mamy 12. Ok, i wszystko to, co trenowaliśmy do tej pory, żeby to weszło sobie, nie? Spróbuj sobie zejść na niższą nogę, szarpnąć troszeczkę, niech sobie bieżnia delikatnie piśnie. Atakujesz i miednicą, i klatą. I siebie widzisz z boku teraz.
Dobra, i próbujemy sobie tam na maksa zrobić na 14,4. Jeszcze jeden taki przystanek sobie zrobimy tutaj za chwilę. I teraz tak, kolanka mocno razem, trzymaj. A tu spróbuj sobie szeroko wylądować jeszcze dalej przed sobą i zejść na niższą nogę i przepychaj miednicę do przodu. Jeszcze agresywniej. Tak, żebyś takie tąpnięcie poczuł w czachę. 3,45. Tak, na pełnym lajcie. Dobra, luzik. Luzik, luzik, zatrzymaj. Jeszcze raz sobie zrobimy tutaj mobilki. Jest? Dobra. Dobra, trzymamy sobie 14,4 i to samo, nie? Po szerokości lądujesz, mocno wciskasz miednicę i teraz niech brzuch sobie zapracuje. Raz lewa, raz prawa. I mocno zaatakuj pas bieżni, że niech sobie piśnie. Jeszcze, jeszcze puść nogę, ona piśnie. O, zaczyna, tak. Dokładnie o to chodzi. Tak, tak, luz, luz. Ok, wciśnij stop. No i dociskasz brzuchem. Ciach, raz lewo, raz prawo. Ok, ja jestem gotowy, możemy sobie truchtać. No to jest tak prawie po 4,0. Dobra, i wciśnij mocno miednicę. Jakbyś chciał zejść na niższą nogę, takie wywalenie, puszczenie nogi i wylądowanie dalej przed sobą. Ja mam tutaj 3,45 na buciku teraz. Nalajcie, spadasz z luźnego ciała na nogę. To już zadziała samo. Jeszcze luźniej.
Dobra, zwolnij troszkę i jeszcze raz powczuwamy się w brzuch. Zatrzymaj. Zatrzymaj zupełnie. Tak. Niech ona się zatrzyma, podskocz 3 razy i będę, jeszcze nie teraz. I będę miał znaczniki na zakończenie nagrywania. Dobra, z dwóch nóg. Nawet 4. Dobra, dziękuję bardzo. Dobra, i jak czujesz się ten, to możemy sobie ruszyć. Tak, uderzaj, uderzaj brzuchem, nie? I próbuj zejść ekstremalnie nisko, bez pośpiechu, bez pośpiechu. Bo wchodzimy na 4,0. Mocno napieraj miednicą. No to za mało, jeszcze można dać mocniej miednicę. O to, tak. Tak na granicy potknięcia, żebyś był. No to jest w okolicach 4,5, 4,0. Taki bieg. I ma szarpnąć mocno w czachę. To jest bieg. I teraz zaczynamy projektować napęd. Dopiero to jest to. I luz. Jak się czujesz przy tym?
Dobrze, nie czuć tego.
Poniżej 4.
Ale nie czuć tej prędkości.
I luz, luz. Niech tak szarpie. Od razu się góra wycisza, wszystko jest spokojne. Zupełnie inny bieg. No dokładnie, to. Kompletny luz. Ma tobą szarpać. To jest nagroda za te wszystkie trudy obozowe. Gdzie idzie? Ta jest szybsza. Ta była trochę szybsza. Chodzi, nie?